Kolejka z Arturem przed środowym graniem jeszcze dzisiaj. Krótko podsumujemy wyniki i typowania Artura z kolejki numer dwa. Tutaj znowu mam złe wieści dla Ciebie, Artur. siedem na osiem po raz kolejny. Niestety porażka.
Tak jest, witam serdecznie. Znowu siedem na osiem, tym razem Darek Kaszowski mi tu zrobił niemiłą niespodziankę podczas spotkania w, w Poznaniu i no niestety mogę tylko mieć do Darka pretensje, do niego zadzwonić i powiedzieć, że zepsułeś mi takie fajne tutaj typowanie.
A, a podobno kolega.
A podobno kolega, już w tej sprawie rozmawialiśmy, ale wyczekałem na dzień po meczu, bo pewnie był w dniu meczowym bardzo zdenerwowany, ale
Yy, dobra, na początek. Yy, Miners Katowice z naszym kolejnym rywalem, już jutrzejszym, S K S Fulimpex Starogard Gdański. Tu Ci się udało pięknie, sześćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu ośmiu dla Starogardu Gdańskiego. Decka Pelplin kontra P G S Spójnia Stargard. Tutaj też Ci się udało. sto siedem do stu dwóch dla Deki Pelplin. Co tutaj byś chciał powiedzieć?
<laughs> no, że typowania Deki Pelplin zawsze będą prawidłowe. No i to, że myślę, że kibice ze Spójni Stargard, z miasta Stargard już będą wiedzieli, gdzie znajduje się Pelplin. Będą wiedzieli, że to województwo pomorskie, gmina Hala ze słupami, gdzie może nawet był zespół ekstraklasowy, który tak bardzo chce wrócić do tej ekstraklasy, może się potknąć i może uznać wyższość drużyny tutaj naszej z Pelplina.
Hala z dwoma, ze słupami dwoma. No to spotkanie chyba dla klubu zakończyło się nie tylko porażką jakby na parkiecie, ale też i roszady w samym klubie, bo pani prezes, pojawił się komunikat, że pani prezes no, ustępuje, czy została zwolniona z tego stanowiska.
Tak, tak, tak się pojawiło, że pani prezes jakby została zwolniona. Nie wiem, kto tam będzie następcą. Mecz super dla kibiców, rewelacja, pełna hala, super doping, jak i jednej grupy kibicowskiej ze Spójni, jak i naszej grupy tutaj pelplińskiej. Mecz ofensywny i myślę, że ta ofensywa też poniosła właśnie kibiców do tego, że fajnie to wyglądało i zakończyło się naszą wygraną, co nas bardzo uszczęśliwiło. Mieliśmy też wtedy jeszcze, co fajniejsze, uhonorowanie naszego prezesa Przemka Bielińskiego nagrodą Pietkiewicza przez pana prezesa Poskoszu tu naszego pomorskiego, pana Marcina Korpolewskiego i pana Bogdana Zamośnego, więc jakby dwie pieczenie przy jednym ogniu i super.
Trudny start dla Spójni Stargard, mi się wydaje, bo my, ja przynajmniej takie wrażenie odniosłem, że schodząc, schodząc, no spadając z Ekstraklasy do, do pierwszej ligi, e, myśleli sobie, że tak naprawdę to będzie, będzie spacerek.
No pierwszy, no jakby to była druga kolejka dla nich, pierwszy mecz, no więc pewnie też jakby yy, pewne zaskoczenie, no i ta hala, jak to oni mówią, malutka w Pelplinie z, ze słupami im w tym przeszkodziła.
Z dwoma słupami. Enea Basket Poznań, Solvera Sokół Łańcut, to już wspomniałem, to jest punkt, w którym ty niestety poniosłeś porażkę.
Poniosłem porażkę.
dziewięćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu czterech dla Poznania. Optim Energia Polska Resovia, G K S Tychy, siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu sześciu dla Tych.
I tu się uratowałem jednym punktem.
Tu się uratowałeś.
Jednym punktem tych wygrały to spotkanie jednym punktem, więc Resovia zaczyna od zero dwa. Zobaczymy, co będzie dalej. No, teraz czekają ich derby w Łańcucie, więc wszystko przed nami.
Też może być ciekawy pojedynek.
Tak jest.
Wigli A Z S Politechnika Opolska, K S K Kemetika Noteć Inowrocław, dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dla Opolan.
Yy, można było zauważyć na hali już w Opolu, że pojawił się obcokrajowiec drugi w drużynie z Noteci. Gdzieś tam się przechadzał, nie był jeszcze zgłoszony jakby do rozgrywek, więc nie wystąpił w tym spotkaniu. Na derby, które też mają w tej kolejce z Astorią, myślę, że już będzie zatwierdzony i na pewno wzmocni drużynę Noteci, która jednak, patrząc też na wpisy kibicowskie, które tam były, no rozpoczęła słabo ten sezon i ciekawe, jak tam dalej się to wszystko potoczy.
Enea Abramczyk, Astoria Bydgoszcz, K K S Polonia Warszawa, osiemdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu ośmiu dla gospodarzy. Tutaj też trafiłeś.
Tak, trafiłem. Polonia Warszawa przyjechała na ten mecz też osłabiona, bez jednego z dwóch swoich obcokrajowców, ale bardzo długo w tym meczu był wynik wyrównany i wcale ta Enea Abramczyk Astoria tak nie wyglądała bardzo, jako bardzo mocna drużyna na tle Polonii Warszawa.
Pojedynek Beniaminków, Żubry Abakus Okna Białystok, Nowimex Polonia tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno. Wygrywają goście z Leszna osiemdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu jeden.
Kolejne double-double Krystiana Tyszki. Pozdrawiamy go serdecznie tutaj z Pelplina, bo grał tutaj u nas. No ale Leszno pokazało jednak, że jest drużyną lepszą z, z tych Beniaminków. No i ciężkie, ciężkie losy przed Żubrami.
L K S Kulpak Łódź, W K K Active Hotel Wrocław osiemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu dla gospodarzy z Łodzi.
Uratowałem się też dwoma punktami. Tutaj <laughs> dwoma.
Tutaj też dwoma punktami, tak.
Tak, L K S tutaj wygrał dwoma, a trzeba co zauważyć w tym meczu, że W K K było sobie osłabione brakiem Breda Woldowa, a i tak bardzo prężnie i mocno się trzymało w tym spotkaniu i było bardzo blisko wygranej na trudnym terenie w Łodzi.
Przed nami jutro, środa.
Kolejka, kolejka derbowa, ale jeszcze a propos tej zeszłej kolejki, Artur, e, który z tych meczów mógłbyś określić takim meczem niespodzianką największą dla Ciebie? I dlaczego?
Pozytywną niespodzianką, na pewno nasza pozytywną na, niespodzianką to nasza wygrana.
Czy pozytywną, czy negatywną?
Wszyscy nas skazywali tutaj na pożarcie i wszyscy myśleli, że nie, nie, nie damy rady tej spójni. Chłopacy, cała drużyna nasza pokazała wielki charakter, wolę zwycięstwa, dążenie do tego zwycięstwa. No i co jeszcze też mówię, najważniejsze, kibice. Cała hala, głośny doping. Mamy, y, możemy to zobaczyć na zdjęciach, które tam publikowałeś później po meczu, gdzie jest ten jeden folder z kibicowskimi zdjęciami. Rewelacja, spójrzmy na te zdjęcia. Marcin Manuszewski, który prawie połyka całą halę, otwierając usta <laughs> i pokazując gest zwycięstwa. Więc naprawdę przyjemnie się to oglądało i przyjemnie się w tym uczestniczyło.
A taki mecz, który mógł być najbardziej emocjonujący? Już muszę ci zastrzec gwiazdkę, że już, już jeden wybrałeś, to znajdź taki...
Mhm. Już na, o naszym, dobra, to już naszym nie mówimy. Emocjonujący, no liczyłem, że ten mecz w Poznaniu, w którym grał Łańcut, że to będzie mecz na wysokim poziomie i emocjonujący, a zrobiła się nagle bardzo duża przewaga drużyny z Poznania. Oglądaliśmy ten mecz po naszym spotkaniu.
No tam jeszcze problemy na początku, tak, tego spotkania.
Tak, tam mecz został w jakiś sposób tam opóźniony, to już nie wiemy tam z jakiej przyczyny, co tam się wydarzyło.
No nie było medyka ponoć.
No tak, tak mówią. I yy, od początku dominacja tutaj była Poznania i bez emocji i myśl, a bym zakładał, że to będzie mecz właśnie bardzo emocjonujący.
Środowa kolejka to czas derbów wszelkiego rodzaju i naprawdę bardzo, bardzo dużo tych derbów. G K S Tychy, Miners Katowice, Artur. Typujemy.
No tutaj no pewna, pewna wygrana G K S Tych. Tychów yy, wygrają. Spokojnie to wygrają. Mecz myślę, że nie będzie tam nawet emocjonujący. Minersi na tę chwilę jednak dla mnie są najsłabszą jakby drużyną.
Solvera Sokół Łańcut, Optim Energia Polska, Resovia.
Galaktyczny skład z Łańcuta no chyba musi pokazać tutaj wyższość przed swoimi kibicami. To też są derby.
Ja Ci tylko przypomnę, że już raz na Sokół stawiałeś.
Tak, raz na Sokół stawiałem, no i postawię tutaj nadal i myślę, że oni muszą już teraz. Nie mogą, a muszą.
Nowimex Polonia tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno kontra Enea Basket Poznań.
O, bardzo fajny mecz. Ja tutaj mm, obstawię, że to wygra drużyna z Poznania, która początek ma bardzo dobry, chociaż Leszno też wygląda super, ale doświadczenie pierwszoligowe wygra drużyna poznańska.
W K K Active Hotel Wrocław, Politechnika Opolska.
A tutaj postawię na Opole. Myślę, że dużo osób jakby tutaj w tym meczu by stawiało na W K K. Ja postawię na Opole.
Czy Bradley Waldo już będzie grał?
Nie wiem, tego nie wiem, czy będzie grał, ale myślę, że Opole już teraz powró- powrócił Kupczyński.
Zobaczymy, czy już wróci Dominik Rutkowski, Białachowski, ale stawiam, że tutaj wygra drużyna z Opola.
Polonia Warszawa, Żubry Abakus, Okna Białystok.
Polonia Warszawa. Polonia Warszawa myślę, że wróci. Chyba dzisiaj gdzieś też czytałem w wywiadzie, że już jest gotowy drugi obcokrajowiec do gry i powinien tutaj Polonia, która się w tych dwóch pierwszych meczach pokazała z dobrej strony, powinna to spotkanie wygrać.
K S K Kemetika Noteć Inowrocław, Enea Abramczyk, Astoria Bydgoszcz.
No pewnie dla kibiców, tak, dla kibiców Inowrocławia, gdzie będzie pełno hala i myślę, że tam już są duże jakby oczekiwania, że w końcu muszą wygrać, ale nie będzie to jeszcze w tej kolejce.
Inowrocław bardzo by chciał.
Myślę, że Astoria ten mecz wygra, ale z wielką ciekawością będziemy obserwowali nowego obcokrajowca w drużynie z Noteci. Zobaczymy, jak się zaprezentuje na tle naszej ligi.
P G S Spójnia Stargard, Kotwica Port Morski Kołobrzeg.
Bardzo fajne derby w województwach zachodniopomorskiego, dobrze myślę? Dobrze mhm. myślę, że tam już tak. Oni są w zachodniopomorskim. E, mając takie aspiracje, jakie ma Spójnia, u siebie musi ten mecz wygrać. Wiemy, że tam pewnie u nas no, wszyscy widzieli problemy Wadowskiego były. E, nie grał z nami pan Jarek Mokros. Mm, nie wiem, Kotwica odpoczywała w tej kolejce, pauzowała, więc miała czas większy na przygotowanie się, ale wygra tutaj Spójnia Stargard.
I ostatnie spotkanie S K S Fulimpex Starogard Gdański kontra Decka Pelplin.
No tutaj trafiam Dekę Pelplin zawsze, więc tutaj obstawiam, że my wygramy to spotkanie. Mm, arcy ważne dla jednej i dla drugiej drużyny, to dziewiąte derby. Z tego, co już czytamy, bilety praktycznie są całkowicie wyprzedane, więc hala będzie już...
Tak, tam pojawiają się komunikaty dwieście, sto pięćdziesiąt chyba też, także pewnie...
Tak, że to już, że już zostało bardzo niewiele, więc myślę, że hala będzie całkowicie wyprzedana. Nastawiamy się bardzo bojowo. Będziemy tam walczyć, naprawdę nie oddamy tam ani jednej klepki parkietu. Starogard przed tym meczem wzmocnił się.
No właśnie, to wzmocnienie takie dość chyba niespodziewane.
Byli przedstawiciele drużyny Starogardu na naszym meczu ze Spójnią. Może zobaczyli, jak fajnie gramy i postanowili szybko się wzmocnić, aby próbować w tych derbach grać na równym poziomie. Sebastian Kowalczyk, podpisany już w Starogardzie. No, widziałem wczoraj zapowiedź też z jego strony, że będzie grał w tych derbach. No więc zobaczymy. No, yy, dzisiaj tam apelowali prezydent miasta Starogardu, nasz burmistrz miasta i gminy Pelplin, aby te derby była walka na boisku, a nie na trybunach. Bo my chcemy jednak walki na boisku, a nie na trybunach. Nie chcemy tych żadnych rozrób. Niech ci kibice, którzy przyjadą z Pelplina, będzie ich też sporo i wszyscy kibice, którzy są ze Starogardu, radośnie dopingują swoje zespoły, a swoje drużyny, a wygra lepszy w danym dniu.
Znaczy myślę, że to jest święto tak naprawdę tutaj na Kociewiu sportowe, jakiego Nie było przez długi, długi czas i no myślę, że nie będzie przez długi, długi czas, że tutaj to, to, to miano tego naj, największego sportowego wydarzenia na Kociewiu, no te dwa zespoły koszykówki mają od jakiegoś czasu i póki będziemy, myślę, grali tutaj no, w tej samej, w tej samej, w tej samej lidze, no to, to, to naprawdę jest wydarzenie, no, na którym jeżeli ktoś nie był, to zapraszamy, bo tego nie da się opisać, to trzeba zobaczyć tak naprawdę.
Tak, to nie da się opisać, to trzeba zobaczyć, poczuć tę atmosferę tych derbów. W naszej drużynie mamy pięciu panów, którzy grali w drużynie S K S Starogard, więc
Czyli myślisz, że to nam może pomóc.
to nam pomoże. Tak, to, to nam może pomóc i yy, emocjonujące, oby jak najdłużej emocjonujące, aby nawet żadna z tych drużyn nie uciekła jakby z wynikiem, aby ci kibice mogli dopingować te dwie drużyny jak najdłużej. My y, będziemy w pełnym składzie, przygotowujemy się zgodnie z wszystkim tak jak powinno być. Jutro rano jeszcze odby- odbędziemy trening na hali w Starogardzie. Y, no i potem już pozostaje nam tylko o godzinie dwudziestej rozpocząć to spotkanie i powalczyć.
To tak pokrótce jeszcze statystyki Kociewskie Diabły D K Pelplin. Punkty osiemdziesiąt siedem przecinek cztery, osiemdziesiąt osiem przecinek pięć. Tutaj jesteśmy delikatnie do przodu. W zbiórkach trzydzieści dziewięć i osiem dziesiątych do trzydziestu siedmiu dla Kociewskich Diabłów. Asysty dwadzieścia dwa do dziewiętnastu przecinek dwa dla Kociewskich Diabłów. Przechwytów również więcej Kociewskie Diabły dwanaście do dziewięć przecinek osiem. Bloki też Starogard Gdański ma przewagę trzy przecinek siedem do dwa przecinek osiem. Straty bardzo, bardzo równo. Co tam jeszcze? Rzuty za dwa punkty. pięćdziesiąt trzy przecinek siedem procent Starogard Gdański, sześćdziesiąt dwa przecinek dziewięć procent D K Pelplin. Natomiast rzuty za trzy punkty tutaj Starogard trzydzieści osiem przecinek trzy, a my dwadzieścia sześć przecinek osiem.
Czyli mamy dużo do poprawy, czyli cały czas pracujemy, cały czas się poprawiamy, chcemy być jeszcze lepsi.
Dużo do poprawy.
Poprawmy te statystyki, które tutaj pod, przed tym meczem mamy gorsze od Starogardu, a niech pozostaną te nasze, które mamy lepsze cały czas, aby były na naszą korzyść.
Trzecia kolejka P K O S A Pierwsza Liga Mężczyzn. Jutro od godziny siedemnastej. Dwa mecze osiemnasta, dwa mecze dziewiętnasta, dwa mecze i godzina dwudziesta, dwa mecze, w tym ten dla nas najważniejszy. Także zapraszamy wszystkich Państwa do tego, aby pooglądać, obejrzeć. Który to z tych meczów, Artur, jeszcze powiedz mi, byś typował jako mecz kolejki na koniec dnia?
Derby Kociewia.
I tym optymistycznym akcentem żegnamy się z Państwem. Artur Patyk, Tomasz Kolos.
Dziękuję bardzo.
I do zobaczenia za tydzień, gdzie myślę będziemy musieli no, podsumować środę i sobotę.
Yy, chyba nawet myślę, że... Aha, będziemy podsumowywać dwie kolejki.
Tak, środę i sobotę.
Dobra. Czyli nie robimy zapowiedzi czwartej kolejki.
Do zobaczenia. Nie.
Nie. Dobra. <laughs>